Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, tak jak Wam zapowiadałam, ciasta, ciasto, ciasteczka są. No to lecimy. Mam nadzieję, że to już chyba będzie ostatnie, a może coś jeszcze mi wpadnie, nie wiem, bo to tak się zmienia wszystko, że nie wiem. Ale prosiliście o ten przepis, więc robię. Sero makowiec. Słuchajcie, bo tak, część lubi serniki, część lubi makowce, a to jest połączenie sernika z makowcem. Czyli mamy dwa w jednym. Sero makowiec i słuchajcie, no dobra. Stopień trudności, średni czas przygotowania 20 minut, całkowity 9 godzin 40 minut, liczba porcji 24. Lecimy, zaczynamy od maku. I teraz tak, u mnie akurat mak to tak niekoniecznie, więc ja sobie zrobię trochę mniejszą porcję, bo tutaj mamy mieć 400 maku, ja mam 300, więc rozsypię sobie tak. Najpierw wsypujemy połowę, czyli 200 gramów maku. Ja sobie połowę, widzicie, ja to zawsze inaczej to robię. Zakładam miarkę z pokrywą, 30 sekund, obroty 10, będzie głośno, więc się nie przestraszcie. No i mamy to zrobione, ten mak musimy przełożyć i robimy powtórkę, czyli znowu, dość, że było mało, to jeszcze się rozsypało, to nic. O, i znowu następny krok, <clears throat> to samo, znowu 200 gramów maku, znowu rozdrabnianie, powtarzamy kroki. Znowu będzie 30 sekund, obroty 10. I jak już mamy drugą część maku zmielone, to tą pierwszą, nie, to czekajcie, czekajcie. Najpierw dodajemy mleka. Nie. No tak, dodajemy z powrotem ten mak, pierwszą porcję. O. Tamto sobie zgarnijcie kopytko, bo już widzę, że się osadziło tu mi na ściankach. No i teraz dodajemy mleko. 460 gramów mleka. Ja dam troszeczkę mniej, bo mam mniej maku. Dobra, no. I teraz zakładamy miarkę z pokrywą. Słuchajcie, 90 minut, 90 stopni, obroty 3, czyli takie zaparzanie maku. Robimy masę makową. W międzyczasie musimy oddzielić 4 jaja, żółtka od białek i odstawić. Także tu się robi, ja szykuję dalej produkty. Jaja odcedzone, mak już zrobiony, słuchajcie, i teraz robimy tak. Co tu się wydarzyło? O, jaki piękny mak. Teraz mak musimy przesypać do koszyczka.
Nie wiem. O, patrzcie, jaka masa makowa. To jest właśnie gotowa masa makowa. Słuchajcie, nie musicie kupować masy makowej w sklepie, bo możecie ją naprawdę zrobić sami. Zobaczcie, jak niewiele potrzeba, żeby taką masę makową sobie zrobić. Dosłownie 10 minut i masa jest. Dwa razy mielenie po 30 sekund i potem co? Podgotowanie z mlekiem. 9 minut tam było? No to macie, 10 minut jest gotowa masa makowa. Dobra, muszę tutaj to trochę sobie wyciągnąć. Tak samo do makowca. Nie kupujcie. Po co? Kupcie mak, zróbcie sami. Dobra, jest jak jest. Zawsze tu trochę zostaje, ale to nie szkodzi, bo tutaj akurat nam nie przeszkadza. Chyba. Chyba że każą nam umyć naczynie miksujące. Nie. I teraz tak, mak na chwilę odstawiam. Do naczynia wrzucam 4 żółtka i 220 gramów cukru pudru. Oczywiście też zrobionego w Thermomixie, tak? Dobra, jest. No. Zakładam miarkę z pokrywą. Minuta 30. Minuta 30. Obroty 6. Także widzimy się za minutę 30. Lecimy z tym przepisem dalej. Słuchajcie, do tych żółtek musimy je zgarnąć kopystką, bo akurat się naprawdę mocno tam działo. Dobra, całe naczynie jest, ale już jest z makiem połączone, także nie widać takich żółtek jako żółtek, tylko żółtka makowe są. Dobra. Dodajemy właśnie naszą masę makową. O. No, nawet pięknie wyszło, nawet nie zostało tu jakoś wiele w koszyczku. O. Zobaczcie, prawie czysty koszyczek jest. Także nie jest źle. Dobra, na razie to zostawimy. Do tego dodajemy mąkę. 40 gramów mąki pszennej. Ja tu dam troszkę mniej, bo pamiętajcie. Jedna łyżeczka proszku do pieczenia. O. Odstawię, żebyście widzieli, aczkolwiek podobno nic nie widać na tym. I teraz aromat. 1/2 łyżeczki aromatu migdałowego i właśnie taki mam, migdałowy. O. Ła. 140 gramów bakali. To mogą być rodzynki, to mogą być rozdrobnione orzechy, słuchajcie, to mogą być skórki kandyzowane i to wszystko. A rodzynki się, patrzcie, opakowanie mi rozwaliło.
Dobra, ja dam tak, najwięcej rodzynek, bo orzechów niekoniecznie. I te skórki dla aromatu. Dobra, ja daję mniej. Założyć miarkę z pokrywą 30 sekund, obroty 5. Dobra, ja tu sobie ogarniam i zaraz do Was wracam. No i jeszcze nie koniec. Teraz masę przekładamy do miski. Słuchajcie, musimy to zrobić. Pomimo tego, że mam dwa naczynia, to masę trzeba zrobić. O, jaka piękna masa. I tu nam każą umyć naczynie, ale ja to sobie zrobię za chwilę, bo tradycyjnie podmienię sobie po prostu te naczynia. O. Dobra, ja sobie tu zaraz to ogarnę. I już Wam mówię tak. O. Dobre. Umyć i osuszyć naczynie. Ja już to mam zrobione. W międzyczasie rozgrzewamy piekarnik 170 stopni. Wykładamy prostokątną formę 40 na 24 na 6 papierem. Zakładamy w naczyniu motylek. I wlewamy te nasze białka. 4 białka. O. No i co? Ubijamy pianę. Po prostu pamiętajcie, naczynie musi być suche, odtłuszczone. Najlepiej zdjąć jeszcze w ogóle miarkę, żeby to się fajnie ubiło. 2 minuty, obroty 3,5. No to do zobaczenia, jak się ubije piana. No i piana ubita, słuchajcie, teraz tak zdejmujemy motylek. Wow, jeszcze ile kroków nam zostało. Ale to, słuchajcie, tak jakbyśmy robili dwa ciasta, tak? Ser i makowiec. I teraz tak, pianę przekładamy do naszego maku i musimy delikatnie wymieszać. O. Dobra. Jest super. Jest gotowe. Teraz musimy to delikatnie wymieszać. I co dalej? I dalej musimy tak, delikatnie wymieszać. Do naczynia, słuchajcie, ja jednak muszę to naczynie przepłukać sobie. Tamto, powiem Wam szczerze, po maku ciężko się myje, więc to będzie szybciej, bo tutaj trochę maku jednak jest, a do sera nie chcemy maku. Dobra, daję tak, już zaraz to mieszam, nie bójcie się. Sypuję 100 gramów twarogu tłustego, pokrojonego na kawałki. O, jest. Do tego 220 gramów cukru pudru. Dobra, jest połowa, no i dobrze, będzie mniej słodkie. I zakładamy miarkę z pokrywą. 2 minuty, obroty 6, czyli ja tu mieszam to, a tam się miesza tamto. Słuchajcie, teraz tak, tu masa serowa się zrobiła. Aha, ja już patrzyłam, co ja mam przygotować jeszcze. Dobra. Teraz tak, dodajemy 4 jaja, całe, w całości. Do tego 100 gramów masła pokrojonego na kawałki.
O. Do tego 10 gramów cukru wanilinowego, nie, 20 wanilinowego, a 10 z Thermomixa. I mam właśnie ten swój zrobiony. Dobra, starczy. 15 gramów skrobi ziemniaczanej. Dobra. 120 gramów skandyzowanej skórki pomarańczowej. Ja tu dam troszeczkę mniej, bo mówię, jeszcze trzeba do dekoracji zostawić. Dobra. I zakładamy miarkę. Gdzie jest kopystka? Jest. Tak. I teraz 45 sekund, obroty 4. Już nie będę Was męczyć, ale w międzyczasie trzeba jeszcze wylać masę makową do tortownicy, tak? Dobra, wylewam tą masę makową najpierw. O. I na to dajemy masę serową. I słuchajcie, tak naprawdę no to na ten moment będziemy już tylko piekli to w piekarniku. A potem studzili, a potem próbowali. Ha! Dobra, jest masa makowa. Pamiętajcie, że jak chcecie sobie dobrze ułożyć papier, wystarczy go zmoczyć, tak? Wodą i jest wtedy łatwiej się układa. Dobra, jest masa makowa. Na to dajemy masę serową. O. No i teraz tak, pieczemy. Pieczemy to, już Wam mówię ile. Ojejka, ciężkie to. Trochę tego sera tu jest. Dobra. Wyrównać kopystką pieczemy godzinę do godziny 10, 170 stopni. Następnie uchylamy drzwiczki piekarnika i tak zostawiamy 2 godziny, a potem do lodówki, najlepiej na noc. No i wtedy będziemy już próbować. Sero-makowiec gotowy, wystudzony, słuchajcie. Jeszcze nawet nie pokrojony, udało się, bo całą noc się studził, nikt o nim nie wiedział. Ukroję ten brzeg, bo zawsze brzeg to jest w ogóle problem, nikt go nie chce. Ale chcę Wam pokazać. Wow, no pięknie. Wiadomo, że tam dalej będzie lepiej, tak? Zobaczcie. Tak wygląda sero-makowiec. Tu jest kawałek taki, tu kawałek taki. Ten obrąb to jest mak. No już widzę, że coraz dalej jest coraz lepiej. Także kochani, to jest połączenie dwóch przepisów. Sernika, makowca, to jest dla danie dwa w jednym, ciasto dwa w jednym dla takich osób, które by chciały wszystko naraz. No to proszę bardzo, macie wszystko naraz, a w smaku? Jakiś zimniutki, bo <laughs> na dworze minus.
I on się właśnie studził na dworze. Pycha! Wilgotny, ten mak jest fajny. Słuchajcie, polecam Wam z całego serca sero makowiec. No to do następnego razu.